Plany na najbliższe dni. Chyba zwolnić nie mogę, muszę troszeczkę wyhamować. Oczywiście wyczekuję telefonu ze strony U F C odnośnie mojej kolejnej walki. Jestem po dwóch rozmowach z szefem tej organizacji, z Dana White'em. Bardzo nalegałam na to, aby walczyć właśnie w Nowym Jorku dwunastego listopada. Także czekam na odzew, czy dostanę właśnie szansę walki w Nowym Jorku. Jeżeli nie, nic się nie stanie. Ja po prostu chcę stoczyć jeszcze jeden pojedynek w tym roku i, i chcę wrócić do takiego rytmu, bo, bo tak jak już wspominałam wcześniej, miałam dwie kontuzje, doszło dwa razy do złamania ręki w poprzednim roku, w minionym roku, ale jestem, jestem gotowa, żeby działać, także chcę utrzymywać tą formę. Oczywiście jestem w lekkim roztrenowaniu, ale to nie jest tak, że do końca odpuszczam, bo codziennie jestem na sali, trenuję z moimi trenerami w Berku Tarachion Olsztyn, co codziennie widzę się z moimi fizjoterapeutami z Centrum Rehabilitacji Lemierz i specjaliści, za co jestem im mega, mega wdzięczna. Także czekam na datę.
Z kim najbardziej chciałabyś się zmierzyć?
To chyba pytanie nie do mnie powinno być skierowane, z kim ja bym się chciała najbardziej zmierzyć, ponieważ ja się wspięłam na sam szczyt i ja wiem, że ja muszę bronić tytułu z każdym, kto będzie typowany do, do po prostu walki o ten tytuł mistrzowski. Ja jestem otwarta na wszelakie propozycje i tutaj e, nie mam żadnej przeciwniczki, na której się skupiam. Ja wiem, że muszę e, zaciskać pasa, muszę ciężko trenować każdego dnia, ponieważ e, ja chcę utrzymywać to zwycięstwo, a nie odniosę sukcesu, jeżeli będę spoczywała na laurach. Także ciężka praca każdego dnia przede wszystkim.
Mam takie wrażenie, że jesteś dużo bardziej popularna za granicą niż w Polsce. Czy to jest prawda? Czy ty podobnie to odczuwasz?
E I, I tak i nie, i tak i nie. Ja bardzo doceniam to, co tutaj jest w Polsce. Ja jestem bardzo mocną patriotką i ja zawsze mówiłam, że tu zostanę, tu będę trenowała, chociaż e, dużo ludzi myśli, że ja mieszkam za granicą ze względu na to, e, że mam bardzo dużo obligacji tam, że bardzo dużo uwagi jest skupionej, skupianej na M M A, na żeńskim M M A. Oczywiście w Polsce trenuje masa zawodników, są to tysiące, są to show, które odbywają się w każdy weekend, e, chociaż ludzie mniej wiedzą o U F C, o najlepszej organizacji M M A na świecie. E, czterdzieści, ponad czterdzieści, prawie pięćdziesiąt show w przeciągu dwunastu miesięcy. Połowa z tych show odbywa się głównie w Stanach Zjednoczonych, także nic dziwnego, że my, zawodnicy U F C, jesteśmy bardziej rozpoznawalni w Stanach, chociaż ja nie neguję tego, takie działania, mój kontrakt ambasadorski z marką Reebok, to, to, to nie są tylko jakieś korzyści materialne, to nie są korzyści finansowe, to chodzi o tą wzajemną współpracę, o to, że ludzie kojarzą mnie z tak mocną marką, jaką jest marka Reebok, a ja mam, mam jeszcze większe pole do popisu dzięki temu, także idziemy wspólnie w tym, także tutaj, tak jak mówię, tu nie chodzi tylko o takie finansowe, tak jak każdy myśli, czy materialne korzyści, ale o te takie korzyści, które są nie, niezauważalne, o tą wspólną promocję, prawda?
Ile dni w roku czy tygodni spędzasz w Olsztynie, skoro...
E, słuchajcie, no w tym roku spędziłam dużo, bo chociaż dużo i niedużo. E, pierwsze dwa miesiące tego roku spędziłam w Stanach Zjednoczonych e, ze względu na mój udział w programie The Ultimate Fighter, e, którego byłam trenerką. E, później miałam walkę w listopadzie, gdzie spędziłam prawie miesiąc w Stanach Zjednoczonych. Także trzy miesiące e, z ośmiu, już, już dziewiąty miesiąc się zaczyna, spędziłam w Stanach Zjednoczonych. Także bilans jest bardzo dobry, ponieważ pięć miesięcy spędziłam w Polsce e, i, i to jest dobre. Tak jak mówię, czekam na kolejną datę walki, chcę się przygotowywać tutaj w Olsztynie, w moim rodzimym mieście, w moim rodzimym klubie, chociaż na pewno czeka mnie masa obligacji, masa konferencji prasowych czy medialnych obowiązków właśnie w Stanach Zjednoczonych.
Dziś w, Ham- dziś w Hamburgu była taka otwarta sesja pytań, między innymi była Karolina Kowalkiewicz i padło takie nietypowe pytanie, czy jakby były walki dwóch na dwóch, to z kim ona chciałaby być jakby w drużynie i wymieniła ciebie.
W drużynie?
Czy tak jakby były takie walki dwóch na dwóch, dwie osoby na dwie osoby.
Aha, by chciała być ze mną w drużynie.
Tak.
No właśnie, bo e, ja bym pewnie była e, tą, tą bardziej robotną. <laughs> Okej, no nie wiem, to bardzo miłe, także pozdrawiam Karolinę serdecznie, życzę jej wszystkiego, dużo fanów w Hamburgu. My jesteśmy ambasadorkami jednej firmy e, e, Ego Energy Drink. E, spędziłyśmy wspaniały czas na sesji zdjęciowej, na planie filmowym e, i taka otoczka medialna e, jest podjudzana przez tylko i wyłącznie media, bo między nami jest bardzo dobra relacja. Karolina pnie się w rankingach w U F C. Ja myślę, że życzę jej tego, aby pewnego dnia dostała miano bycia pretendentką i być może dojdzie do tego pojedynku ze mną, także trzymam za nią serdecznie kciuki i bardzo się cieszę, żeby chciała być ze mną w teamie, bo w teamie, ponieważ jak widać polskie dziewuchy podbijają amerykańską organizację U F C.
Właśnie Karolina, Karolina powiedziała otwarcie, że z...
Pozdrawiam braci Jermakowów z R M F-ki i z Olsztyńskiego Retu.
Karolina powiedziała otwarcie, że z chęcią zmierzyłaby się z tobą dwunastego listopada w Nowym Jorku. Byłabyś gotowa na taki pojedynek?
Eee, to niech czeka, niech czeka. Dobrze, że wyraziła taką zgodę, bo ja już jestem po rozmowach z Daną White'em i ja wyraziłam e, tako, takie działania, żeby właśnie zawalczyć z Karoliną nie tutaj w Polsce, a w Stanach Zjednoczonych. E, problem z Karoliną jest taki, że ona chce udowodnić wszystkim w Polsce, że to ona jest najlepsza w Polsce. Ja już dawno udowodniłam to, że jestem najlepsza na świecie i będę się tego trzymała.
Ostatnio nagrywałaś program Jaka to Melodia i miałaś możliwość założenia medalu olimpijskiego. Jak to smakuje, jakbyś porównała to do, do pasa, który ty masz?
Niezmiernie mi miło było spotkać się z Mają Wołoszczowską i z Marcinem Gortatem. Maja wróciła dosłownie dwa dni wcześniej do, do kraju. Ogromny sukces, rozpierała mnie mega duma, tym bardziej, że to ona zasugerowała, że weźmie pas do zdjęcia, mój mistrzowski pas, a ona mi dała medal olimpijski. Ja pamiętam, jak obejrzałam jedno z nagrań z wyścigu Mai i ja byłam pod wrażeniem, ile w niej zawziętości i to było coś wspaniałego. I ja sobie wizualizowałam, jak to ja bym się ścigała właśnie na tych rowerach. Ogromny sukces polskich olimpijczyków, ogromny sukces Majki. Trzymam za nią kciuki. Oglądajcie odcinek jakiej to melodii już bodajże dwudziestego piątego września, bo będzie ciekawie, będzie wesoło, będzie sportowo i mocno dobroczynnie, także niesamowite emocje towarzyszyły mi przy e, nałożeniu, przy, przy przyodzianiu tego medalu olimpijskiego, ale e, ja cenię swój pas, cenię swój sukces i, i doceniam to, co posiadam i jakiej organizacji jestem mistrzynią.
Ale gdyby nie M M A, to w jakim sporcie byś się odnalazła?
No gdzieś chciałam się pchać w boks, bo wiadomo, boks jest obecnie na olimpiadzie, także miałam takie plany. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, kim bym była, gdybym, gdybym nie była zawodniczką e, mieszanych sztuk walk.
No jeszcze takie pytanie a propos tych kontuzji. Czy twoje ręce są ubezpieczone?
Moje ręce są ubezpieczone, U F C o to dba, aby, aby były bezpieczne. To raczej były wyniki złego cięcia wagi, były to takie problemy po prostu wewnętrzne, których nie możemy, nie możemy dostrzec. Dochodziło do złamania ze względu na to, że nie docisnęłam ręki, kość była osłabiona, być może zbijaniem wagi, ale jest już wszystko dobrze. Ostatnia walka pokazała to, że jestem bardzo zdrowa, moje ciało jest w bardzo dobrej formie i jestem gotowa do dalszego działania.
Tak zapytałem, bo ciekawi mnie, czy na przykład w kontrakcie nie możesz czegoś robić. Na przykład Marcin Gortat nie może majstrować przy swoim silniku samochodu.
<laughs> E, tego nie wspominał. E, no, kontrakt oczywiście, ja jako mistrzyni U F C inwestuje we mnie dużo pieniędzy e, w promocję mojej osoby w Stanach Zjednoczonych i na całym świecie i w kontrakcie mam zawarte, zawartą klauzulę o nieuprawianiu sportów ekstremalnych, chociaż M M A jest takim sportem ekstremalnym.
Wracając jeszcze do walki z Karoliną ewentualnej, dalej podtrzymujesz opinię, że ta następna walka z nią to by było dla niej za wcześnie? W sensie, że nie jest jeszcze na to gotowa, czy po walce z Rose trochę się to zmieniło?
E, ja widzę, że moja kategoria, w której walczę, kategoria słomkowa jest bardzo dużą kategorią, ponieważ jest ponad trzydzieści zawodniczek najlepszych z całego świata, bo ja nie mówię o innych organizacjach, w których startują kobiety w wadze, wadze słomkowej do pięćdziesięciu dwóch kilogramów. Karolina umiejętnie pokonała ostatnio Rose Namajunas. Czy zasługuje, czy nie, to, to nie mnie tutaj oceniać, tak jak ja powiedziałam, ja mam, ja jestem bardzo skupiona, chcę utrzymywać pasę zwycięstw, chcę być posiadaczką tego tytułu mistrzowskiego.
Sprzedawca działu technicznego, proszę na podejście do kasy.
I cóż mogę powiedzieć, jeżeli Karolina zasłuży na ten pojedynek, jeżeli włodarze U F C e, uznają e, taką decyzję, to, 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 to dojdzie do tej walki.
Dziękuję.
Jasne. Ostatnio jeszcze powiększyła się polska kolonia w U F C. Marcin Held podpisał kontrakt. Co sądzisz o tym transferze, że tak powiem?
Niesamowite, jestem bardzo szczęśliwa, życzę Marcinowi powodzenia. No, ja wyczekiwałam, kiedy tylko Marcin Held podpisze się z U F C. Niesamowite, ja myślę, że ten chłopak naprawdę sporo zwojuje. Wszystkie oczy oczywiście są skierowane na jutrzejszą galę, na sobotnią galę w Hamburgu, gdzie Jan Błachowicz stoczy pojedynek z bardzo mocnym zawodnikiem Aleksandrem Gustafssonem.
Myślę, że to jest naprawdę mocny pojedynek, ogromna przepustka dla Jana. Trzymam za niego kciuki, my się znamy wiele lat, jeszcze z, z lat Muay Thai, gdy razem startowaliśmy w zawodach amatorskich chociażby, także trzymam kciuki za Jana i wierzę, że wierzę w jego zwycięstwo.
O przyszłych zawodników U F C chciałem zapytać o Kamila Łebkowskiego, którego mogłaś oglądać na F N trzynaście. Jak ci się podobał i powiedz, co według ciebie on powinien zrobić, żeby tam się dostać, bo ja nie wiem, dlaczego on ta, jego jeszcze tam nie ma.
Kamil Łebkowski walczył na ostatniej gali F E N z, z Piotrem Hallmannem. Jak wiemy wszyscy, Piotr Hallmann jest już weteranem U F C, ponieważ został zwolniony. Piotr Łebkowski sobie naprawdę wspaniale poradził z Hallmannem. Ja myślę, że Piotr miał duże problemy ze zbijaniem wagi. Po raz pierwszy walczył w sześćdziesiąt sześć kilogramów, gdzie wcześniej bił się w siedemdziesiątce. Wydaje się to, że to jest mała różnica wagowa, chociaż bardzo mocno wpływa to na wydolność, na ogólnie na samopoczucie i widzieliśmy, jak Hallmann czuł się w dniu ważenia, jak był wycieńczony, jak czuł się na walce. No Łebkowski niesamowity potencjał.
Jesteś w stanie z Daną White'em pogadać o nim?
Póki co nie, ja myślę, że to każdy sobie musi zasłużyć. Ja gdzieś wiem, jaką ja drogę przeszłam, jakie ryzyko podejmowałam, jakie walki podejmowałam. Ja byłam underdogiem przed, przed walkami w U F C i ja zawsze mówiłam, że idę tam nie dość, że po lekcję, to jeszcze po zwycięstwo i zawsze starałam się udowodnić, że ja zasługuję na to, aby być w szeregach U F C i aby być finalnie mistrzynią.
Też takie pytanie od naszych kibiców, ponieważ jest wrzesień, wszyscy idą do szkoły, to powiedz, jaką ty byłaś uczennicą i gdzie najchętniej na jakie zajęcia chadzałaś?
Byłam doskonałą uczennicą, mało wagarowałam. Uczennicą byłam taką średnio dobrą. Naprawdę, na pierwsze wagary poszłam dopiero bodajże w liceum, także nie byłam typem wagarowiczki, a wszystkim życzę powodzenia. Słuchajcie, te dziesięć miesięcy szybko zleci. Ja ogólnie mam masę wspomnień ze szkoły, począwszy od, od przedszkola, podstawówkę, gimnazjum, liceum czy studia. Po prostu niesamowici ludzie i wiem, że gdy zbliżam się do trzydziestki, to tęsknię za tymi latami właśnie szkolnymi.
I wakacjami pewnie.
A najlepsza byłam chyba z wychowania fizycznego, <laughs> ale nie, bardzo lubiłam język polski. E, tak, lubiłam język polski, lubiłam rozmawiać, dużo mówić.
A powiedz mi jeszcze, ostatnio brałaś udział jako no, prowadząca Love Message Festival, tak? Tak to się chyba nazywało. No jak, no jak się czułaś w tej roli?
No słuchajcie, super się czułam. Spotkałam, spotkałam, poznałam Marcina Kotyńskiego z Vox F M. Niesamowity człowiek, bardzo go pozdrawiam Marcina Kotyńskiego. Wspaniale mi się prowadziło z nim w duecie Love Message Festival w Olsztynie. Lata dziewięćdziesiąte, niesamowici artyści. Także doktor Alban, D J Bobo, to był, to był gwóźdź programu na niedzielę. Publiczność dopisała. Oby więcej takich imprez na Warmii, w, w moim rodzimym Olsztynie. Także czułam się wspaniale. Ja ogólnie Czuję się bardzo otwarta na wszelakie propozycje. Lubię, jak już wiecie, występowałam w jakimś serialu, brałam udział w jakichś programach i ja się w tym odnajduję. Ja lubię wyzwania i, te, i, i tak jak już mówiłam na początku, jestem ciekawska tego, jak się w jakiejś sytuacji zachowam i lubię poznawać siebie każdego dnia.